Hej, cześć Wam. Dziś będzie o pozycjonowaniu stron. Może nie o samym pozycjonowaniu, a o tym, jak znaleźć słowa kluczowe. Ostatnio przeglądałem swoje statystyki kanału i okazało się, że materiał o pozycjonowaniu stron, do którego zalinkuję pewnie pod tym filmem, jest najczęściej oglądanym materiałem na moim kanale, więc stwierdziłem, że zrobię teraz drugą część, mimo że musicie wiedzieć jedno, nie jestem jakimś takim typowym fachowcem od pozycjonowania stron. Pozycjonuję stronę od jakiegoś 15 lat, ale jest to raczej moja, że tak powiem, druga czy trzecia nawet umiejętność. Mam różne efekty, jedne lepsze, jedne gorsze. Są bardzo fajne wyniki, są też porażki w pozycjonowaniu. Natomiast myślę, że mam pewne doświadczenie odnośnie doboru słów kluczowych, bo zjadłem na tym zęby, że tak powiem. I zacznę może od takiego najważniejszego konkretu, który przez lata powodował, że pozycjonowałem strony na złe frazy. Myślę, że jest to plaga w tej branży, że bardzo często macie wysokie wyniki w Google, ale nie ma z tego sprzedaży. Skąd to się bierze? Przede wszystkim, jeżeli załóżmy, że projektujecie swoją pierwszą stronę. Jeżeli projektujecie pierwszą stronę, no to najczęściej robicie to bez pomocy pozycjonera. Ktoś wam pisze tekst, ktoś inny robi stronę lub jedna firma i pisze tekst i robi stronę, ale ta firma nie robi SEO, czyli nie pozycjonuje stron. I jak to wtedy wygląda? No, teksty są napisane tak, jak uważamy, że no tak jak myślimy, że będą dobre dla klienta. Nie jest to poparte analityką, analizą tego, co jest w wyszukiwarce i tego, jak szukają waszej firmy, czyli w waszej branży danej usługi ludzie w waszym rejonie. To są bardzo ważne informacje i bardzo często mijają się teksty na stronie, mijają się kompletnie z tym, jak szukają wasi klienci waszych usług. Więc to jest pierwszy błąd. Jeżeli myślicie chcecie powalczyć o ranking w wyszukiwarce, to jak robicie swoją pierwszą stronę, zatrudnijcie albo copywritera, albo firmę, która zna się na SEO i ona zrobi wam analizy tego, jak szukają wasi klienci. Natomiast problem z takimi analizami jest też taki, jeżeli użyjecie oprogramowania, bo możecie zrobić to też sami, jest dużo dostępnych narzędzi na rynku, jedne płatne, jedne są na przykład na free trialu, można ich użyć. Natomiast problem z tymi narzędziami jest taki, one podpowiadają frazy z historii, czyli z tego, co na przykład działo się w wyszukiwarce przez ostatnie 12 miesięcy i bardzo często możecie się zdziwić, że coś było popularne w zeszłym roku, ale w tym roku trend wyszukiwania się zmienił i w tej chwili wygrywacie na przykład Google'a, ale nikt do was nie wchodzi, bo trend po prostu jest inny i ta fraza jest zła. I teraz te wszystkie narzędzia w zasadzie opierają się na historii. Co zrobić, żeby poznać prawdziwe dane? Jeżeli robicie pierwszą stronę, to najlepiej skorzystać po prostu z darmowego planera słów kluczowych, który jest w Google.
Żeby się do niego dostać, musicie otworzyć kampanię Google Ads, czyli tak zwany PPC. Nie musicie tam nic płacić, bo ten planer słów kluczowych jest tam dostępny. I tam możemy się spodziewać najświeższych danych. I teraz te dane tam są w różnej postaci, trzeba umieć je troszkę sobie przeanalizować i tam można dobrać swoje pierwsze słowa kluczowe. Natomiast one także nie gwarantują sprzedaży, ale myślę, że taka analiza, jakby oparcie się o te dane z Google Adsa, z planera słów kluczowych, będzie znacznie lepsza niż analiza, niż dane otrzymane z zewnętrznych narzędzi. Ponieważ tam są zawsze opóźnienia, te dane są pod różnym kątem analizowane, wyświetlane, dlatego ja stawiam na planer słów kluczowych. I teraz załóżmy, że jest druga sytuacja, kiedy wy już macie stronę internetową i chcecie poprawić jej ranking. Przykładowo, nie wiem, załóżmy hydraulik w Warszawie, to najbardziej mój oklepany temat, i chcecie, żeby ta strona rankowała wyżej. Co zrobić? Macie już wybrane słowa kluczowe, one gdzieś tam są, nawet rankujecie na przykład na pierwszej stronie Google'a, ale nie ma w ogóle sprzedaży. I skąd to się bierze? Musicie zrozumieć jedno, że Google w planerze słów kluczowych pokaże Wam po prostu popularne słowa kluczowe, ale nie da Wam pewności, że te słowa konwertują, czyli ktoś wpisuje ten hydraulik Warszawa i Wy tak naprawdę nie wiecie, czy ta osoba będzie, nie wiem, w 50% wyśle do Was maila, czy zadzwoni, czy po prostu ktoś tylko wyświetla tą frazę, wchodzi na stronę i się z Wami nie kontaktuje. Skąd to się bierze? Zobaczcie, jest mnóstwo pozycjonerów, Wy sami wpisujecie różnego rodzaju frazy i te wyniki z Google'a nie są w 100% miarodajne. To są po prostu także statystyki. Teraz jak poznać te najlepsze wyniki? Tutaj najlepszym, co możecie zrobić, jest po prostu uruchomienie płatnej reklamy w Google. I nie, ten materiał nie jest sponsorowany, Google nie płaci mi za to, ale już Wam wytłumaczę, o co chodzi. Jeżeli uruchomicie płatną reklamę w Google, to będziecie mieli czarno na białym, po jakich frazach trafia do Was ktoś na stronę. I teraz kolejnym krokiem jest to, aby zainstalować tak zwane liczniki konwersji. To są drobne kod snippety, które dostajecie od Google'a i instalujecie je czy na thank you page, czy na różnego rodzaju buttonach. Wszystko zależy, co będziecie tam sobie mierzyli, czy na przykład na kliknięcie w numer telefonu. Macie pełno różnych opcji, więc nie będę tutaj o tym teraz mówił, bo nie jest to techniczny wideo odnośnie Google Adsów, to znajdziecie na YouTubie w jakimkolwiek tutorialu. Natomiast co nam to daje? Jeżeli mierzycie konwersję, to wiecie, że jeżeli ktoś wpisał ten hydraulik Warszawa, a Google wam podaje, hej, 20 osób w przeciągu tygodnia to wpisało i trafiło na waszą stronę, a wy widzicie też w tabeli, ile razy skonwertowało, czyli ile razy ktoś kliknął, wysłał wiadomość, czy zadzwonił. Wy to widzicie, Google Ads wam poda te właśnie najważniejsze informacje i możecie sobie sami ocenić, czy ten hydraulik Warszawa rzeczywiście konwertuje, czy na 20, czy na przykład na 100 osób tylko jedna wysyła e-mail.
czy klika w telefon, taką frazę odrzucacie, mimo że wszystkie narzędzia wokoło będą wam wmawiały, że to jest wasza najlepsza fraza, wy przetestowaliście to na Google Adsach i widzicie, że ta fraza wcale nie jest najlepsza, a o tą frazę będzie się bił cały tłum firm, wszyscy hydraulicy będą się bili o tą frazę, a może się okazać, że są zupełnie inne frazy, na przykład, nie wiem, hydraulik Warszawa, co by tutaj mogło konwertować? Na przykład, nie wiem, bardzo dobry hydraulik w Warszawie. Kto jest najlepszym hydraulikiem w Warszawie? Zobaczcie, zupełnie inne frazy, a się okazuje, że ludzie wpisują w ten sposób i wtedy wysyłają do was wiadomość. Więc wy macie piękne informacje, dzięki którym możecie i zoptymalizować swoją stronę i poprawić nawet adresy URL na podstronach usług, żeby one zaczęły rankować na te lepsze frazy, nie na tego hydraulika Warszawę, tylko na te tak zwane z długiego ogona, czyli składające się z kilku wyrazów. To wam ułatwi pobicie firm, które się na to nie optymalizują. Oczywiście nie zawsze, ale bardzo często, bo to też zależy, jak mocna jest konkurencja w waszym rejonie i czy oni już tego też nie stosują, nie? Ale bardzo dużo te wszystkie słabsze strony od razu przeskakujecie i co wam to jeszcze da? Pamiętajcie, że jeżeli czy to na reklamie Google'a, czy na linku w wynikach wyszukiwania, tam jest tak zwany meta title i ten meta title przekonuje osobę do kliknięcia. W reklamie mamy po prostu reklamę, a poniżej w darmowych, w organicznych wynikach mamy meta title, nie? I teraz jeżeli ten meta title będzie mówił przykładowo o tym, kto najlepszy hydraulik w Warszawie, nie? Bo wiecie, że macie tak go zoptymalizować i ktoś trafia na waszą podstronę czy stronę główną, to tam też musicie napisać: trafiłeś do najlepszego hydraulika w Warszawie. Chodzi o to, żeby powielić tą informację. Nie może być czegoś takiego, że tu piszecie najlepszy hydraulik w Warszawie, a na stronie głównej już nie ma tej informacji, bo to wprowadza troszkę zamieszania i znacząco obniża, czy ktoś się z wami skontaktuje. Więc nie dość, że macie i frazy, i macie optymalizację pod ofertę. Więc czy warto wydać, nie wiem, choćby 1000 czy 2000 zł na kliki w Google? Według mnie warto, ponieważ jak nawet zlecicie komuś pozycjonowanie, czy robicie to samemu, to pamiętajcie, że pozycjonowanie trwa wiele miesięcy. Czasem można ugrać coś w tygodnie, ale zazwyczaj trwa to wiele miesięcy. I teraz pomyślcie sobie, ile tracicie pieniędzy, jeżeli macie źle dobrane frazy, podpowiedział wam je jakieś narzędzie zewnętrzne, te frazy w ogóle nie mają nic wspólnego z rzeczywistością i wy przez pół roku, rok czy 2 lata pozycjonujecie na te frazy, inwestujecie w to pieniądze, czas, okej, dochodzicie na samą górę Google'a i nie macie z tego sprzedaży, bo tak niestety się w tej branży bardzo często odbywa, dlatego warto wrzucić trochę pieniędzy do Google Ads. W ogóle czym więcej pieniędzy tam wrzucicie, tym będziecie mieli więcej danych, czyli ta statystyka błędu spadnie. Przy okazji możecie już zacząć coś sprzedawać, bo to nie jest tylko po to, że wrzucicie te pieniądze i żeby poznać frazę, możecie już sprzedać usługi, czyli jakby dwa w jednym i może być sprzedaż, i będą frazy.
No i według mnie nie ma tutaj przegranej sytuacji, a znając dobre frazy możecie później zapłacić komuś za pozycjonowanie i kontynuować dalej proces. Także to chyba tyle na temat fraz. Myślę, że jest to troszkę inne podejście niż znajdziecie wszędzie na YouTubie, ale tak jak mówię, wiele już rzeczy pozycjonowałem i bardzo dużo właśnie okazało się, bardzo dużo stron było u góry, a nie konwertowało. Dlaczego? No bo było pozycjonowane nazwy frazy. Także to wszystko w tym filmie. Jak macie jakieś pytania, czekam zawsze w komentarzach. Zadawajcie pytań bez liku. Pamiętajcie, nie ma głupich pytań. Na każde pytanie odpowiadam, chyba że ma one formę jakąś spamową, to zazwyczaj YouTube takie pytania usuwa, więc jeżeli nie odpowiedziałem na wasze pytanie pod jakimkolwiek filmem, oznacza to, że YouTube usunął mi to pytanie, a nie, że mi się nie chciało. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, bye bye.